Celem Dotyku Nieba jest to, żeby narodzić się na nowo, jeśli zechcecie. Czyli religia powiedziała nam, że mamy być pobożni. Powiedziała nam, że jak nie pójdziemy w niedzielę do kościoła, mamy grzech. Powiedziała nam, że musimy się spowiadać. Powiedziała nam, że musisz mieć sakramenty, żeby być zbawionym. Ale co mówi Biblia? List do Efezjan 2:9 bodajże to było, możecie sami sobie sprawdzić w waszych Bibliach w domu. Mówi, że nikt nie będzie zbawiony za uczynki, żeby się czasem nie chełpił. Więc jaki sakrament cię zbawi? Ja wierzę w sakramenty. Sakrament pokuty wierzę, tylko że to nie jest 10 Ojcze Nasz i 5 Zdrowaś Mario. To jest sakrament twojego pojednania się z Bogiem. To jest to, że ty zmieniasz myślenie na wzór Boży. To jest prawdziwa pokuta. Ja wierzę w sakrament chrztu. Tylko nie niemowląt, bo jest napisane, kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony. Jak dziecko może uwierzyć? Te niemowlęcie szczególnie. Więc ja wierzę w sakrament chrztu, ale tak jak Jezus miał 30 lat i dopiero się ochrzcił. Ja wierzę w sakrament komunii. To jest pojednanie się z Jezusem i wtedy zjedzenie czegoś na znak przymierza. Ale ty nie zjadasz wtedy Jezusa. Nikt tu nie zjada Jezusa. Jezus powiedział, to czyńcie na moją pamiątkę i w ogóle wziął chleb i wino. A w ogóle wino, kochani, to było tak jak macie we Francji, że oni tam do posiłku jedzą wino. Znaczy, przepraszam, do posiłku, który jedzą, piją wino. Więc to nie było coś takiego, że teraz wezmę wino. Tam zawsze było wino. Czyli tak jakbyś wziął Polskę i miał rosół, schabowe, kurczaka i kompot. Kiedyś, pamiętacie te czasy? Może do dzisiaj niektórzy macie, w niedzielę szczególnie. Schabowe albo mięsko z kurczaka, albo coś i kompocik, albo jakiś napój. To Jezus jakby dzisiaj przyszedł, to by wziął te kole z tego stołu, ziemniaki, mięcho i by powiedział, to czyńcie na moją pamiątkę. Pamiętajcie o tym, że umarłem. Pamiętajcie, że zmartwychwstałem. W sensie u nich to mówił w czasie przyszłym, że to będzie na moją cześć. A nie, że będziesz miał święty chlebek. Bo to nie o to chodzi, nie o chlebek chodzi. Jezus powiedział, jeśli nie narodzicie się na nowo, nie wejdziecie do nieba. A zatem możesz zjeść tonę chleba, tego świętego w cudzysłowie, a dalej pójdziesz do piekła. Dlaczego? Bo do piekła idą ludzie dobrzy i religijni, którzy nigdy nie narodzili się na nowo. I widzisz, ja ostatnio dodałem takiego posta w internecie o umyśle sekciarza. Sekta, wiecie co to jest sekta? To jest taki umysł, że tylko u mnie jest zbawienie. Czyż i niektórzy ludzie nie mówią nam, że jeżeli nie masz sakramentów, to straciłeś coś? Straciłeś najczęściej zbawienie? To jest nieprawda.
Pamiętajcie, że jeżeli narodzicie się na nowo, możecie to zrobić w domu. Nie musicie dołączać do nas nawet. Co zrobić, żeby się narodzić na nowo? Trzeba uznać wszystkie swoje koncepcje za błąd w swoim sercu. I Biblia, list do Rzymian 10:9 mówi, kto wyzna Jezusa ustami, że Jezus jest Panem i uwierzy w swoim sercu, że On został wzbudzony z martwych, czyli umarł i zmartwychwstał dnia trzeciego, zbawiony będzie. Niby proste, ale czy naprawdę wyznałeś Jezusa Chrystusa swoim Panem i Zbawicielem? Kto to jest Pan? Ten, kto rządzi. Nie wiem jak wy, ale ja całe życie jako normalnie katolik wcześniej nie znałem nauk Jezusa, nie wiedziałem, o czym On mówi, to jak mogę Go wyznawać co niedzielę moim Panem, robić wyznanie wiary, które nie ma pokrycia w moim sercu? Później wychodziłem i byłem od poniedziałku do soboty jak diabeł, a w niedzielę udawałem świętego. I to jest życie Polaka, albo jak ja to nazwałem, to są ateiści katoliccy, czyli ludzie, którzy nie wierzą w Boga, ale pójdą i ochrzczą ci niemowlę, bo rodzina, żeby ten, bo rodzina, bo rodzina. Czyli już Bóg tutaj w ogóle nie wchodzi w grę. I to jest niestety dzisiejsze społeczeństwo. Życie z Bogiem jest piękne. Kiedy Duch Święty w ciebie wejdzie, to On będzie cię przynaglał do pokuty. To On da ci moc do zwycięstw. To On da ci głód do szukania Jego. A nie, że musisz chodzić do kościoła, musisz... To nie... Dlatego młodzi ludzie szczególnie, oni nie chcą Boga w wydaniu katolickim. Bo jeżeli to jest bycie księdzem, albo zakonnicą, albo ministrantem, albo cały czas być walonym przez głowę kijem, bo ten Bóg cię non stop smaga, bo nie byłeś w niedzielę w kościele, to ja bym też tego nie chciał. Ale Bóg jest inny i zapraszam was wszystkich, żebyście we własnym domu otworzyli własną Biblię, chyba że jej nie macie, tysiąclatkę katolicką i zobaczyli w Nowym Przymierzu, jak jest napisane w waszej Biblii, bo nie wiem jak wy, ale ja jako katolik przez 20 lat nie czytałem Biblii. Czyli co, na ślepo im wierzymy, tak? Na ślepo. Jak możesz chociażby mnie zweryfikować, jak nie znasz Biblii? Jak możesz księdza zweryfikować, jak nie znasz Biblii? Jak możesz kogokolwiek zweryfikować? Nie możesz. Czyli jesteś łatwy w manipulacji. Nie daj się manipulować. Ani mi, ani im. Mówię to specjalnie. Czytaj Biblię, zobacz w Nowym Przymierzu, co jest napisane, bo wielu ludzi mówi, to jakieś abstrakcje mówisz, a ja mówię, no otwórz sobie, czytałeś? No nie, bo tam ktoś powiedział, a ja mówię, bo powiedział, a zweryfikowałeś? Ja jako katolik zacząłem badać własną wiarę. I historycznie, i biblijnie. I zobaczyłem, że tam większość rzeczy jest nieprawdziwych.
Czy jakbyś się urodził w islamie jako radykał, też byś dał się wysadzić? No z naszym polskim podejściem często tak. Mówimy, że nie, ale czasami się tak zachowujemy. Bo przecież tak jest od wielu lat w tradycji mojej rodziny. Ja to rozumiem, że jest od wielu lat w tradycji. Ale czy zweryfikowałeś? Ja zacząłem weryfikować to, w czym jestem. Zacząłem weryfikować to, co moja religia wtedy robiła, tak? Wojny krzyżowe. Nigdy ta religia nie była propokój. To było propolityka, prowojna. Zawsze. Dobrze, że Luter się pojawił i inni ludzie, którzy zrobili przewrót, bo byśmy mieli Biblię w łacinie dalej. Dalej byśmy nic nie wiedzieli. Więc przyjaciele, Bogu nie chodzi o to, byś był religijny. Bogu chodzi o to, czy ty spotkałeś się z Jezusem. Po to te cuda dzisiaj są. Po to uwalniamy was od demonów. Oczywiście nie musicie nic z tym robić, macie wolność. Ale nie po to, byście się stawali religijni, tylko po to, żebyście zaczęli szukać, kurde, co tutaj się dzisiaj działo? Być może istnieje ten Bóg. To być może zacznę czytać, że zrozumiem coś, a być może i mi się w domu objawi. W domu, nie musisz do nas przynależeć. W domu. Oczywiście, jeśli chcesz, mam zrobione już od 13 lat 900 nauczań, ale mam posegregowanych 10 list nauczań. Możesz sobie je robić od początku, są listy od 1 do 10 i tam będziecie mieli wszystko wytłumaczone z Biblii. Bóg wysłał mnie jako apostoła, żebym przywrócił, bo jakby ja sobie ostatnio tak myślę, co różni mnie od sekciarzy? <laughs> Tak sobie myślę, nie? Sekciarze, tak jak niektórzy, co zakładają nowe religie, jak Mormoni, tam Świadkowie Jehowy, to oni robią coś takiego, że oni nie wracają do starych doktryn. Im się niby Bóg objawia, ale oni mają nową swoją książkę. Rozumiecie, o co mi chodzi? Jest księga Mormona, jest Biblia Świadków Jehowy przerobiona, no jest też katechizm katolicki. <laughs> No właśnie. Są różne rzeczy dodatkowe. A apostołowie od Boga, oni wracali do doktryn Jezusowych, tych pierwszych, i po prostu je objaśniali. Czyli oni wracali do tego starego, oni nie tworzyli nic sprzecznego nowego. I ja jako człowiek posłany przez Boga apostoł, wracamy teraz całym zespołem, bo też już nasz zespół liczy kilkanaście wspólnot i mamy kilkaset już ludzi, wracamy zespołem do właśnie chrześcijańskiej wiary. Tej sprzed synodu, że tak to nazwę, sprzed tych wszystkich zborów kościelnych. Bo to Jezus dał nam czystą naukę, a później to zaczęło być wyginane przez ludzi. I powstał właśnie katechizm, różne sobory, różne to, obalali, coś dawali. I to, co my dzisiaj znamy jako katolicy, To najczęściej jest już to wszystko pozmieniane przez 2000 lat. I mówimy, no ale tak nam to podali. No ale dzisiaj masz przynajmniej świadomość tego, że może być inaczej. Na YouTube masz moje nauczania. Zrób z tym, co zechcesz. Chcę ci po prostu to powiedzieć. Jeśli nie narodzisz się na nowo, nie wejdziesz do nieba. To jest nieprawda, że masz sakramenty i tam wejdziesz. Jeśli ja bym się nie narodził na nowo, tak, żebym nie wszedł do nieba, pomimo żebym uzdrawiał ludzi. Więc to nie chodzi o to, czy ktoś ma moc do uzdrawiania. Bo jest napisane, wielu fałszywych przyjdzie, będą uzdrawiać, a i tak powiem im precz, nie znałem was. Więc to też nie daje zbawienia. Więc co daje zbawienia? Zbawienie? Szczere serce i szczerze wyznaj Jezusa Panem i Zbawicielem. Ty wiesz, czy to szczerze zrobisz. A jak to szczerze zrobisz, ja ci gwarantuję, że w tobie powstanie głód po więcej. Bo wiecie, co robi szczerość? To, że Bóg wie, ty wiesz i jak szczerze, no bo kto to Pan? Ten, kto rządzi. A nie, Pan. Ja tak się zachowywałem, a później sobie rób ta, co chce tam. To Pan czy nie Pan? Najpierw Jezus nie jest twoim przyjacielem, zauważyliście? Najpierw jest Panem. Dopiero później z panowania powstaje przyjaźń. Ale nie, że ktoś, o Jezus to mój przyjaciel, ja tam robię co chcę. Ta ziomka żeś spotkał. Kto wyzna Jezusa Panem, nie kto wyzna Jezusa przyjacielem, będzie zbawiony. Pierwszy krok zawsze jest panowanie i dlatego jest napisane, kto chce być uczniem moim, niech się zaprze samego siebie. Zaprze samego siebie, a nie jak chce ta. Później to już jest inaczej. Dlaczego zaprze się jest na początku? Ponieważ mamy właśnie naleciałość religijną, mamy naleciałość katolicką, mamy naleciałość Świadków Jehowy, mamy naleciałość zielonoświątkowców, protestantów, mamy różne naleciałości. Zaprzyj się tego i pójdź za mną. Rozumiesz? I dlatego też do tego dążę. Zróbcie z tym, co chcecie, ale wiedzcie, że zbawienie jest za darmo, nie z uczynków, ale one się zaczyna od tego Jezus moim Panem. Ok? Amen. Jezus moim Panem.